Witam, witam Was serdecznie na moim kanale i gorąco i serdecznie zapraszam gdzie? Do mojej małej kuchni. Moi drodzy widzowie, dziękuję Wam za oglądalność, za podnoszone łapki, za wciśnięcie suba, kto jeszcze nie wcisnął, i za to, że jesteście ze mną. Co dzisiaj Wam pokażę, co ja w ogóle zrobię dzisiaj. Tak pomyślałem, że nadchodzą już pomału ciepłe dni. Zacznie się turystyka, bo ja jestem bardzo wielbicielem turystyki, osobiście uprawiam, więc trzeba zrobić jakąś kiełbasę, którą można byłoby zabrać. I dzisiaj w podstawowej wersji, takiej najprostszej, jakiej może być, zrobię, pokażę salami polskie. Jest to wędlina, która była produkowana w czasach P R L u. Nie wszędzie, gdzieś tam była. Ale to już do tego nie wnikamy. Będzie to, jak mówiłem, salami polskie. Gotowi? To jedziemy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma ZIELOMIX. Dostawca przypraw, jelit naturalny, osłonek oraz wszystkich dodatków potrzebnych do produkcji wędlin. Do naszego salami potrzebujemy tylko trzy gatunki mięsa. Wieprzowina klasy pierwszej, chudziutka, może być od szynki, od łopatki, od schabu. Ja tu mam od szynki, takie chudziutkie właśnie kawałeczki, widzicie. Wołowina klasy drugiej lub pierwszej, tylko, tylko nie ścięgnista. Najlepiej to takie gulaszowe wziąć. I tłuszcz twardy, to znaczy się słoninę. Słoninę. Wszystko to pociąłem sobie w kosteczkę, bo to trzeba wszystko najpierw zapeklować. Odłożę na razie tłuszcz, słoninę. Całe mięso, znaczy się wieprzowinę i wołowinę, zapeklujemy solą peklową. A naszą słoninę zapeklujemy solą zwykłą, tak zwaną warzonką.
I teraz całe mięso plus tłuszcz odstawiamy w chłodne miejsce, znaczy się do lodówki na czas peklowania. Witam, witam po przerwie, bo peklowało mi się mięso. Minęło czterdzieści osiem godzin, znaczy się dwa dni i jedziemy dalej. Ale zanim zmielę mięso, to jeszcze teraz dodam przyprawy. Pieprz czarny, czosnek granulowany, kardamon. I wszystko trzeba teraz ładnie wymieszać. Mięso mam już zmielone, teraz to trzeba ładnie wszystko wymieszać. Tylko, tylko, uwaga, nie masujemy, nie gnieciemy, tylko jeśli macie robot wolnoobrotowy, to, to możecie zrobić w tym robocie, lecz w lub w mieszalce wolnoobrotowej. Jeśli takich urządzeń nie posiadacie, to będziemy to mięso boksować. Tak to się nazywa. Boksowanie mięsa. Chodzi, aby na przekroju właśnie było widać tą kosteczkę tłuszczu i mięsa. No to jedziemy. A teraz przygotuję osłonki. Bierzemy osłonkę, robimy mankiet i składamy go na trzy i jeszcze na pół. Bierzemy sznurek i poniżej mankietu wiążemy i zaciągamy mocno.
Nadziewarka już jest załadowana. Jelito przygotowane, namoczone. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o wędliny dojrzewające, trzeba dobrze wyciągnąć, ucisnąć wodę. O. Farsz osłonki białkowe wyjechany. I teraz musimy mocno związać i wykuć wszystkie powietrze. Bierzemy i zakręcamy mocno. Mocno skręcamy. Kiełbasa amortyzuje. Tak musi być twardo najechana. Moi mili, farsz w osłonki na salami polskiej już jest najechany. To teraz trzeba kiełbasę osadzić. Jak długo osadzamy? Od dwóch do czterech dni. W temperaturze takiej od dwóch do sześciu stopni. Po tym czasie spotykamy się, jedziemy dalej. A na ten czas życzę Wam miłego dnia. No to cześć, trzymajcie się.
Witam, witam Was serdecznie po dość długiej przerwie, bo trwała ona aż dwa miesiące, bo tyle potrzeba było, żeby polskie salami dojrzało. I teraz co? Przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku, a ja Wam powiem, jak smakuje. Gotowi? To jedziemy. Zapach obłędny. Prawdziwe salami. Po prostu wyczuwalna lekko słoność i zapach. Naprawdę coś wspaniałego. No i tradycyjnie pozdrowienia. Dzisiaj chcę przesłać dla, na ręce Jarosława czterdzieści sześć pięćdziesiąt siedem. Oto co napisał. Najpierw trzeba coś zjeść, a potem oglądać. Inaczej się nie da. <laughs> Bardzo ciekawy, ciekawy komentarz. Bardzo mi się spodobał. No być może tak jest, jak mówi, że najpierw trzeba zjeść. No niekiedy po prostu, o, tak jak kiedyś powiedzi-, powiedziałem kiedyś i wiele razy jeszcze na tym kanale powtórzę. pięćdziesiąt procent jedzą oczy. I tym polskim salami kończę dzisiejszy film. Jak się film podobał, to wiecie, co macie zrobić. Trzy guziki i zapraszam na kolejny film. Cześć, trzymajcie się.